Zeszło z nas powietrze, bo po tylu porażkach potrzebowaliśmy zwycięstwa jak lekarstwo, także no, to zwycięstwo bardzo cieszy, no, tym bardziej nad takim zespołem jak Wisła Kraków.
Wisła przede wszystkim zawiodła w pierwszej połowie, zawiodła swoich sympatyków. Wy skrzętnie wykorzystaliście te ich straty w środku pola.
Eee, tak, wykorzystywaliśmy, ale też e, nie powiem, że zawiodło, po prostu myślę, że my graliśmy praktycznie bez dwóch, może trzech jakichś sytuacji, e, można powiedzieć, na tle takiego zespołu do przerwy perfekcyjnie, agresywnie i tak jak sobie założyliśmy przed meczem, e, tak graliśmy. Druga połowa, e, nie wiem, czy to już trochę, trochę gdzieś tam nerwowości, że, żeby do, dowieść ten wynik, czy, e, czy też już nie byliśmy tak agresywni i Wisła po prostu nas dominowała, to było, było widać na boisku, ale na szczęście e, Wisła rozgrzała Sylwka i można powiedzieć, że obronił nam mecz.
Ty natomiast strzeliłeś bramkę, no i też miałeś sytuację na dwa do zera, która w zasadzie mogła chyba przesądzić już o tym spotkaniu znacznie wcześniej, nie byłoby takich emocji w drugiej połowie.
Tak, mogłem, mogłem. No, w, pierwszej, w pierwszym kontakcie nie, nie mogłem uderzać, czekałem na kozła. Myślałem, że bramkarz mi się położy na, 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 lekkie, na lekki zamach, potem, potem już nie widziałem, że mam zawodnika za plecami i się nie udało. No, po prostu muszę to szybciej skończyć i na pewno by nam się jeszcze łatwiej grało w drugiej połowie.
Mhm. Teraz kolejny mecz to wyjazd Korona Kielce. No chyba przede wszystkim morale w drużynie się podniosło i chyba będzie łatwiej o tyle, że no po zwycięstwie właśnie nad takim drużyną jak Wisła Kraków no, powiało optymizmem w końcu.
No na pewno, no, punkty budują i miejmy nadzieję, że z takim nastawieniem pojedziemy też do Kielc i również, i również tam wywieziemy po, na pewno po ciężkim, po ciężkim boju trzy punkty.
Grzegorz, czujesz, że to już jest ta forma z poprzedniego sezonu po tej kontuzji, czy, czy jeszcze czegoś ci brakuje?
Nie, myślę, na pewno nie jest to, bo praktycznie jestem bez okresu przygotowawczego i meczami dochodzę i myślę, że tej pary gdzieś tam w końcówce na pewno brakuje, ale, ale takie mecze jak dzisiaj na pewno, na pewno zachęcają do jeszcze lepszej formy.
Myślę, że jakieś tam takie zaangażowanie i walka do końca. Wiadomo, że w końcówce troszkę nerwowo było, ale myślę, że tak to jest, że życie trochę oddaje. Jak się zostawi trochę zdrowia i chęci, to gdzieś to wraca w życiu.
Jak oceniasz swój występ? No, parę strat zaliczyłeś na koncie.
Znaczy może nie strat, tylko gdzieś niedokładnych takich ostatnich podań, ale najwięcej ich było w końcówce, ale to też było spowodowane gdzieś zmęczeniem, bo jednak trochę biegania tutaj było i no ale wiadomo, to nie, nie tłumaczy jakoś, że zdaję sobie sprawę, że trzeba to gdzieś lepiej, lepiej dograć.
Nie mieliśmy jeszcze okazji, więc jak, jak, jak to się czujesz w Łęcznej? Już ten okres aklimatyzacyjny minął.
Czy, czy jeszcze czegoś brakuje?
Znaczy ja czuję się pozytywnie, bo dla mnie to jest jakiś tam nowy etap w, w życiu i ja na pewno chcę grać jak najwięcej, chcę dobrze grać, rozwijać się. No i cieszę się, że na ten moment gdzieś sobie miejsce wywalczyłem i chcę go utrzymać jak najdłużej.
Czy po tych porażkach ostatnich atmosfera bardzo siadła w szatni i jakoś, jak, jak z tym walczyliście?
Wiadomo, że to jest tak, że gdzieś po porażkach jakiejś serii <clears throat> się taka presja wytwarza troszkę, no i ale z tym trzeba umieć w jakiś sposób sobie poradzić. Wiadomo, że dużo, dużo lepiej jest w szatni, kiedy się wygrywa, są zwycięstwa, to napędza wszystkich po kolei, ale jak są takie cięższe momenty, no to też trzeba sobie z tym jakoś radzić. No i to był taki kluczowy mecz dla nas, że po prostu przez, przed tymi dwoma meczami z Koroną i z Podbeskidziem musimy teraz gdzieś pociągnąć tą serię w drugą stronę.
No właśnie Korona i Podbeskidzie to takie ekipy, które mają tam walkę na, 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 na wypisaną na sztandarach.
Mhm.
Wy chyba też nie zamierzacie nic pomóc.
Znaczy to jeżeli drużyna jest taka, gdzie mm, gra trochę tak bardziej agresywnie, no to trzeba im się odwdzięczyć tym samym. To jest dla mnie bardzo proste. No a myślę, że mamy dobry zespół i jesteśmy w stanie wygrać z jednymi i z drugimi.